Witam, tak wygląda pole rolnika, który uprawiał topinambur. Koło łowieckie miało ogrodzić, nie zrobiło nic. Proszę bardzo, same doły, wykopane, zjedzone, nie zostawione nawet 10% dla rolnika. Tu był topinambur wszędzie. Jak Państwo widzą, mogę pokazać, jakie są doły. O, na moje pół kolana. Całe pole tak wygląda. Tak zryły dziki, a koło łowieckie nie zrobiło nic, aby to temu zaprzeczyć. Ja bym miał jakiekolwiek plony, a obiecywali, że ogrodzą. Podpisałem ugodę, że nie będę chciał odszkodowania. A tu, o, proszę bardzo. Wszystko, sarny, dziki, jelenie. A rolnik ma tyle, że tylko się narobił. O. Tak wygląda całe pole w jedną i w drugą stronę. Nawet 10% nie zbiorę. Tego co zasadziłem. Dziękuję.